Nie ma chyba bardziej zbezczeszczonej śmierci od śmierci na poświęconej ziemi, modląc się do wszystkich świętych o ratunek. Marmurowe posągi o anielskich kształtach pamiętają każdy lament matki po stracie swego dziecka, każdy płacz i zgrzytanie zębów, ale najbardziej pamiętają chwilę grozy, które doznała tuż przed swym odejściem pewna nastolatka. Została brutalnie pobita, a potem jej oprawca przeciągnął półprzytomną ofiarę przez cmentarz do starej, opuszczonej kapliczki, gdzie kilkukrotnie zgwałcił i udusił Marlenę. Jednak wola przeżycia była tak silna, że leżąc nago z spuchniętą głową, zwróciła uwagę odchodzącego potwora w ludzkiej skórze. Ku jego przerażeniu dostrzegł, że ona wciąż oddycha. Sądził, że zmiażdżył jej krtań, ale ona bez względu na wszystko nie chciała odejść. Więc aby uspokoić swoje chore sumienie, wyjął nóż i zakończył jej żywot kilkudziesięcioma pchnięciami ząbkowanego ostrza. Właśnie w takich okolicznościach życie Marlene Curry zostało zakończone. Wśród mchu porastającego ceglane ściany kaplicy, gdzie niegdyś ludzie odprawiali swe modły, żegnając swych najbliższych. I to właśnie do tego miejsca zmierzał Max Somerset, który po tygodniu od pożegnania Caroline zdecydował się na rozmowę z umęczoną duszą. Wyruszając z środkowych Stanów Zjednoczonych, był pewnym siebie młodzieńcem, ale po tych miesiącach wędrówki, dzisiaj wchodząc na cmentarną ścieżkę, gdzie po bokach rozstawiono dziesiątki nagrobków, marmurowych posągów i kilka kapliczek, czuł strach i niepewność. Co chwilę wycierał pot z czoła, który powstawał z nerwów oraz z piekielnego żaru, który dawał w kość nawet po północy. Kilka rosnących tu i ówdzie płaczących wierzb podkoloryzowały upiorną atmosferę, szumiąc grobową melodię. Przechadzając się po ubitej, piaszczystej ziemi, mężczyzna widział rozkopane groby, zniszczone rzeźby, przewrócone i zwiędłe kwiaty. Na całym cmentarzu nie było ani jednego zapalonego znicza. Pamięć o zmarłych w tym miejscu dawno odeszła na margines społeczny. Po zamknięciu pobliskiego kościoła ze względu na aferę pedofilską nikt nie interesował się losem pochowanych tu nieszczęśników. Max podszedł w końcu do wysokiego dębu stojącego w samym centrum krainy zmarłych. Majestatyczne drzewo królowało nad całymi włościami, niczym sprawiedliwy król otoczony żałobnym kordonem. Było wielkie i potężne, niczym kolos. Somerset uśmiechnął się, zdając sobie sprawę, że posąg natury swoimi rozmiarami przypomina dziecięce wyobrażenia Sir Archibalda Jeffreya, kiedy to po raz pierwszy miał sposobność obcowania z egzorcystą cmentarnym.
Odczekując stosowną chwilę, aby zebrać swoje myśli, chwycił za kawałek drewienka przymocowanego do sznura i zaczął rysować u stóp śpiącego giganta swoją wersję symbolu, bo warto tutaj nadmienić, że każdy staroobrzędowiec miał własną rycinę do przywoływania duchów z jednym wspólnym okręgiem przypominającym węża Uroborosa. Jednak tutaj zamiast tarczy czy strzały pojawiły się dwie pokraczne, lekko pochylone litery S S i chociaż można było je odczytać jako symbol nazistów, to tak naprawdę była to pamiątka po burzy, która nadeszła w dniu śmierci Caroline. Gdy skończył malunek, ceremonialnie odwrócił się do niego plecami, a ze środka malowidła wydobył się biały, podobny do księżycowej łuny, strumień światła, który już po chwili rozbłysnął. Nastąpiła eksplozja, zostawiając za sobą drobinki pyłu, jakby tysiące świetlików wisiało w powietrzu. Zostały te iskrzące punkciki, zabrane wraz z powiewem gorącego wiatru. Niczym ogon magicznej komety powędrowały w głąb cmentarza. Max, widząc mistyczny spektakl, ruszył za nimi. Tak oto trafił do wspomnianej wcześniej kapliczki, gdzie wciąż leżały rozłożone zwłoki. Zebrawszy w trakcie wędrówki stary, porzucony koc, pewnie zostawiony przez parę kochanków szukających dodatkowych wrażeń, pomyślał wtedy. Owinął kości i zaniósł Marlenę pod dąb. W pocie czoła wykopał grób. Machał kupioną w markecie łopatą, rozbijał ziemię zapożyczonym od Lovrena kilofem. Pracował bez wytchnienia.
Co robisz?
Dziewczęcy, przyjemny głosik zabrzmiał tuż nad jego uchem.
Kopię grób.
Odparł cynicznie, nie przerywając swojego zadania.
Ktoś umarł?
Owszem, i moim zadaniem jest, aby ta właśnie osoba miała przyzwoity grób.
To miło z twojej strony.
Dziewczyna w dżinsowych spodniach i w frywolnym żakieciku okrążyła mężczyznę i przysiadła po drugiej stronie. Obserwowała z wielką dbałością jego zamaszyste ruchy.
Znałeś tę osobę?
Dopytywała zaciekawiona.
Nie.
Dobry z ciebie Samarytanin.
Orzekła, uśmiechając się do niego.
A wiesz, moja mama mówiła mi, że takich ludzi jest coraz mniej na świecie.
Do czego zmierzasz?
Miło jest spotkać kogoś dobrego.
Stwierdziłaś to po tym, jak kopię grób?
Pochyliła się, przyjrzała się jego skórze, wędrując wzrokiem po jego napiętych mięśniach przedramienia, ramienia dopiero zatrzymując się na jego nietęgiej twarzy, która jednoznacznie wskazywała, że kopanie grobów do najłatwiejszych prac nie należy. On w tym czasie uznał, że warto w tym miejscu zrobić sobie przerwę, więc stojąc w płytkim grobie usiadł na jego krawędzi.
Nie wyglądasz na złego człowieka. Nie spieszy ci się. Nie spoglądasz na boki. Jesteś spokojny i opanowany. Nie sądzę, że jesteś złym człowiekiem.
Oznajmiła z pewnością w głosie. Miała blond włosy zawiązane na kucyk, a po prawej stronie miała wpięty czerwony kwiat maku. Miała śliczne brązowe, ufne oczy, malutki nosek, przylegające uszy oraz wdzięczny wyraz twarzy.
Nie wyglądała jak typowa nastolatka wymalowana od stóp do czubka głowy, by trochę poszaleć na przypadkowej imprezie. Z samego wyglądu można było odnieść, i co całkiem słusznie, wrażenie, że była typem dobrej, cichej myszki, która uważała, że cały świat jest piękny. Była urocza w swej naiwności.
Dziękuję ci za te słowa. Jeśli mogę odwzajemnić ciekawość, to powiedz, co robisz w tym miejscu o tak późnej porze.
Zapytał Max, próbując się przebić przez jej szczery, niewinny uśmiech.
Rozmawiam z tobą.
Nie sądzisz, że to dziwne rozmawiać z przypadkową osobą na cmentarzu po północy?
Nie, dlaczego tak uważasz?
Moja mama mówiła mi, abym nigdy nie przychodził na cmentarz po północy, bo można spotkać zmarłych.
Dziewczyna zaintrygowana stwierdzeniem złamała linię brwi, zmarszczyła czoło i przyłożyła dłoń do usteczek koloru różowego. Dość długo zastanawiała się nad jego wypowiedzią, jakby rozwiązywała trudną szaradę.
Nie żyjesz?
Wyszeptała, pochylając się w jego stronę.
Żyję. Nie mam co do tego żadnych wątpliwości.
Dlaczego tak uważasz?
Bo jestem zmęczony, cholernie zmęczony, a wciąż nie skończyłem kopać.
Wziął łopatę i wrócił do pracy. Dziewczyna, nie chcąc się pobrudzić, odskoczyła dwa kroki do tyłu, bacznie obserwując, jak kupka ziemi robi się z każdym zamachnięciem coraz większa i większa.
Ja nie czuję się zmęczona, a sądzę, że żyję.
Sądzisz?
Zapytał retorycznie chłodnym tonem.
Idąc tym tokiem rozumowania, mogę powiedzieć, że człowiek powinien wiedzieć, że żyje. Nie musi tego osądzać czy zastanawiać się nad tym. Spójrz na mnie. Kopię grób. Pocę się. Ledwo mogę złapać oddech od tej ciężkiej pracy. Bolą mnie wszystkie mięśnie.
Kopanie grobów to ciężka praca.
Owszem, a ty ostatnio ciężko pracowałaś? Czy ciebie coś bolało?
Nie, u mnie wszystko w porządku.
Więc skąd wiesz, że żyjesz, jeśli nic cię nie boli? Nic cię nie męczy?
Dziewczyna zapowietrzyła się, przyjmując złośliwy wyraz twarzy. Chciała mu rzucić parę słówek, jakąś ripostę tak, aby mu w pięty poszło, ale nie znalazła odpowiednich zwrotów czy zdań. Zamiast tego przysiadła się bliżej, pochyliła się, spoglądając na czarną ziemię. Grób może nie był jakoś specjalnie głęboki. Ledwo udało się Maxowi wykopać dół na głębokość jednego metra, ale jego toń, otchłań grobu, aż przeraził nastolatkę. Zatrzęsła się.
Właściwie dla kogo kopiesz grób?
Zapytała nerwowo.
A jak się nazywasz?
Marlene.
Marlene. Ładne imię.
Nie przerwał kopania, dopóki nie udało mu się zejść na półtora metra.
Tak się składa, że słyszałem o jednej Marlene. Była sympatyczną, młodą damą. Takich dam już nie ma. Oj, powiadam Jacji, że takich jak ona już nie ma. Niestety życie bywa okrutne i ktoś postanowił zdeptać jej niewinność.
Została zamordowana?
Niestety. Ktoś zostawił ją w kapliczce na tym cmentarzu. Więc przyniosłem ją tutaj, u stóp wielkiego dębu, bo słyszałem, że kochała dęby, aby ją pochować.
Spojrzał na zawinięte zwłoki leżące nieopodal.
Odpoczywa tam, w tym starym kocu.
Smutna to historia.
Oznajmiła, a jej twarz stawała się coraz bardziej szara, niewyraźna.
Ciągle spoglądała na boki i za siebie, jakby wypatrywała niebezpieczeństwa. Skuliła się w drżący kłębek nerwów.
Owszem, jest to smutna historia, ale są smutniejsze.
Są smutniejsze?
Tak, znam parę takich historyjek. Opowiedzieć ci?
Skończył kopać. Niezbyt akrobatycznie, trochę zabawnie wgramolił się z powrotem na górę. Przysiadł koło dziewczyny i objął ją delikatnie, a ona, czując jego dotyk, przestała się bać.
Poproszę.
Opowiedział jej o Caroline Blake, o jej marzeniach, wątpliwościach, o bliźnie na prawej łopatce, którą zyskała spadając z drzewa w wieku ośmiu lat, o tym, jak straciła rodziców, babcię i została sama na świecie. Zdradził też wątek o sympatycznym, starszym człowieku, który od siedmiu lat żył samotnie w domu, który kiedyś był przepełniony miłością i szczęściem. Ona tylko słuchała, obserwując kawałek szmaty przykrywający zwłoki jej imienniczki, Marlene, i wyobrażała sobie, co mogło strasznego spotkać tę Marlenę, że skończyła w kocu na cmentarzu. Jej różowiutka skóra z czasem zyskiwała obrzęki, siniaki i bruzdy. Zamiast delikatności jedwabiu była szorstka niczym pumeks, nieprzyjemna niczym czarna, wykopana ziemia.
Max.
Powiedziała do niego po imieniu, bo zdążył się jej przedstawić w czasie opowieści.
Powiedz mi, czy znasz, jak nazywała się ta Marlene?
Z tego, co mi wiadomo, to nazywała się Farr. Marlene Farr. Miała osiemnaście lat, gdy musiała się pożegnać ze swoim radosnym życiem.
Objął ją jak brat obejmuje kochającą siostrę.
Pamiętasz ten dzień, gdy odeszła Marlene Farr?
Nie. Dlaczego miałabym pamiętać?
Wystarczy, że sobie przypomnisz, co widzisz, co widziałaś w tą jesienną, pochmurną noc, gdy zawleczono cię siłą na cmentarz.
Ale to nie ja. To nie ja leżę zawinięta w koc. To nie...
Już dobrze. Nie musisz się bać. Już dobrze. Tylko powiedz mi, co widzisz.
Wtedy zrozumiała. Rozpłakała się słonym nurtem i choć może to zabrzmieć złowieszczo, to Max zazdrościł Marlene tych gorzkich łez. Następnie opowiedziała mu o mężczyźnie, który zwabił ją na przechadzkę. Mężczyźnie? To za dużo powiedziane. Był to kolega z klasy, który się w niej podkochiwał. Był niewiele starszy, o raptem parę miesięcy. Chciał ją zdobyć, przespać się z nią, ale ona go odtrącała przez całe wakacje. I na jesieni, korzystając z okazji, odprowadził ją na zgodę do domu, lecz do domu nigdy nie wróciła. Przechodząc obok zapomnianego cmentarza, uderzył ją, chwycił za włosy i przywalił o krawężnik chodnika. Wywlókł na cmentarz, ciągnąc i szarpiąc. Znalazł kapliczkę, rozebrał, zgwałcił kilkakrotnie, udusił, a tak przynajmniej mu się zdawało, a na końcu zadźgał nożem. Robert, bo tak na imię miał jej feralny kochanek, kilka dni później popełnił samobójstwo z wyrzutów sumienia.
Czy pozwolisz mi obejrzeć mój grób, jak skończysz?
Zapytała po wszystkim.
Oczywiście. W końcu to twój grób.
Delikatnie ułożył jej ciało w grobie i przysypał czarną ziemią. Wiatr zawiał, dudniąc starymi konarami dębu. Oboje poczuli zimny powiew. Gorące, upalne lato zdawało się odchodzić w zapomnienie. Nadciągała chłodna, deszczowa jesień. Dziewczyna wytarła łzy, podziękowała Maxowi, tuląc się do niego jak siostra do brata, a może nawet jak córka do ojca, i z enigmatycznym uśmiechem na twarzy stanęła na narysowanym symbolu. Kolejny podmuch sprawił, że ulotniła się odchodząc z tego świata świadoma swej śmierci. W takich okolicznościach Somerset stał się egzorcystą.